Na moście go! Nie no, od prawej!
Nie chcę tego mostu.
A cię wró...
Revenge of the Grapey.
Revenge the Grapist.
Ale
Grapist.
Grapey.
Grapist chce się zemścić?
Ta.
Ta.
A to winogron jest?
General Grievous. General Kenobi.
General Kenobi.
A nie ma, nie ma wyścigów na tych nowych mapach?
Hello there.
Na tej nowej wyspie?
Co?
Nie.
Nie!
Nie ma.
Tego nie ma?
Ty, ty chyba,
Nie.
Patrzyłem, nie ma jeszcze.
Sylwester, śnisz.
Muszą ją wyciągnąć jakby w plikach
No z plików.
A, bo ona jest jakby zablokowana póki co.
prawdopodobnie. No bo nie masz na niej free roama, nie?
No jo.
Więc będą musieli pewnie ją moderzy
A, dobra.
Dobra, Sylo dostaje hunta.
wyciągnąć. No, no nie, no patrz, no!
No ale że ty wchodzisz na mnie?
Widzisz to? No
A ty skręcałeś
<laughs>
widzicie to?
we mnie! No ty skręciłeś teraz we mnie!
Jak ja w ciebie? No jak ja przed tobą, chłopie, jadę.
No normalnie, skręciłeś we mnie!
Ale ja w lewo skręcam!
Schunciłem Syla!
A ja jechałem prosto.
Schunciłem Syla! Schunciłem Syla.
Dobra, dobra, Pietrek, nie płacz tam, jak cię biją, to krzyczysz zawsze. No co, skasował to skasował, no.
No ale nie, no bo nie jadę na pierwszym!
O ja pierdzie!
I to jest, i to jest
No dobra, no, unlako, trzeba
Trąciłem
O!
typowy,
jechał na pierwszy, widzisz, co się
Sheparda!
ale to jest typowy Bartek na każdej mapie po prostu.
stało.
No ale no dobrze,
No to co, no to co, no.
Trąciłem Sheparda!
no, no jeździ, no i trudno, no.
Ale wy sami mówiliście wcześniej przed tym nagraniem Bartkowi.
No ale no dobra, no.
Ale to
Ja mówiłem
<laughs> Nie,
Bartek, no się nie
pierwsze...
nie, no
Ale halo,
przyzwyczaiłeś się?
bo to jest, to
Ja
ale halo!
jest
mówiłem...
Mówili,
Ja
zawsze mówienie
ale halo,
mówiłem...
Bartkowi
mówiliście mi, ale mówiliście mi o tym, że pierwszego, ale przy okazji
Ja mówiłem pierwszego.
pierwszego.
powiedziałeś, że jak wyniknie coś z tego, no to może być, nie?
No ale Bartek, Bartek gra
Ale to...
No ale to wynika, nie?
swoje, no. Bartek zawsze tak gra i ty się
No
No to wynika coś
nie przyzwyczaisz do tego.
tak, no ale to ja bym chciał usłyszeć was, ja zawsze chciałbym was usłyszeć, jakby to, jakbyście wy na
z tego, że jednak sobie trącam, no.
No właśnie
No
starcie ma każdej
dostałem.
ale też dostajemy czasami.
mapy dostawali strzała od Bartka.
Shepard teraz jakiego strzała dostał?
Ale na każdej mapie od Bartka na początku strzała, nie na pierwszym miejscu
No co, no. A i tam na
Bo jesteś pierwszy.
nawet.
każdej mapie, na każdej mapie.
A jak nie jesteś pierwszy, no to cóż, Bartek, musisz nauczyć się jeździć.
To o to tylko chodzi.
A
<laughs>
Dobra,
tam, a tam. Nic nie
<laughs>
dzida.
mu, ja nic nie muszę.
No akurat no dlako, no trafiło na ciebie, no.
A, no i widzisz.
<laughs> Dwa razy po...
No tak, no.
No zdarza się, no co ja poradzę, no.
Co zrobisz? Zdarza się właśnie.
<laughs>
<laughs>
Zdarza się.
I tak jedziesz na pierwszym miejscu, co szalejesz?
Zdarza się.
Masz.
No jadę teraz, no.
Wyścig ustawiony, reżyserowany odcinek, muszę cię śmignąć.
Dawaj, Sylwester, chodź. A, no tak, no kolejny ustawiony odcinek,
Nie, Sylwester, ty
Za bardzo się
wiadomo.
tam go skuncisz, czy będzie się z nim bawił?
dosadzisz. Czekaj, bo sam się rozwaliłem jakiś
Oj, oj, oj.
<laughs> Ale samoobrona tu zrobiona była.
gównie! Widziałeś?
Samoobrona.
No myślałem, że tam płot się
Kurde.
Sambo.
nie rozwala i się od niego odbija, to się posypało wszystko.
A. <laughs>
Dobra, lecimy za nim.
No i tutaj obrona zrobiona częstochowska.
Ajaja.
Ajaja.
Ty, to jest, to ma pięć okrążeń.
Dobra, dobra.
Sylo!
Tak, to ma pięć okrążeń.
Co no, mijałem cię no.
Ale tam miałeś chyba moje zderzak co
No dobrze. O! <laughs> Sylo! Sylo!
Spoko,
najwyżej.
Halo!
spoko. Ja pędzę za gościem, za pęciakiem się gość za bardzo tam sadzi.
Jaki ten Sylo jest agresywny na tej drodze, co jest? <laughs>
Trzeba go zdjąć.
Dobra, ja tam za gościem, czekaj.
No dokładnie, dawajcie.
Dawaj tutaj, chłopie, jeden z drugim i z trzecim.
Czekaj, bo on pęd cały czas na zakrętach, no.
O Jezus Maria też.
O dupę!
Zaraz skończę.
Przepraszam.
Dawaj tutaj, chłopie, do mnie.
No nie, tutaj ciężko jest, powiem ci coś, Hogaty, ale P na tych zakrętach jest
Ten pęd za mocny był teraz, no.
No, zabójczy.
zabójczy.
Rozwalę mu zaraz łeb tam jeszcze, czekaj chwilę.
Pędzi? Jest pięć okrążeń, także to na chillku mnie jeszcze trzy razy dogonicie.
No właśnie mówię, że tutaj, tutaj można, tu można, tu można śmigać.
Cztery razy się jeszcze zmieni prowadzenie na tej mapie, co najmniej jeszcze będzie trzydzieści krzyków.
Ty, ale czemu ja cię nie doganiam w sumie? Ty, pa, jedziemy na prosty, teoretycznie powinienem być
I pięć razy Bartek was chunci.
Dogonisz, dogonisz, czekaj chwilę.
pierwszy.
<clears throat>
Bo później wyszedłeś z zakrętu, mi się
Prędkość dobrą złapał, no.
Nie, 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 ja...
wydaje, wiesz? Dlatego.
Nie, ja tak samo
Nie, tam
No ale no jak?
na W jadę pełnym.
No ja byłem szybciej, wiesz, ja byłem szybciej rozpędzony przecież już, nie?
zakręcie dobrze zrobił i wyskoczył, tak.
Dobra, rozpędzony, zaraz będziesz prosto w stronę słupa, gościu.
Na prostej.
O tak, tak, tak.
No, tak trzeba zrobić.
To tak często jestem akuratnie.
No ja się przejechałem delikatnie teraz na tych pędach i trzeba nadrabiać.
To nie jest nic nowego bycie rozpędzonym
Dawaj Bartek tutaj, dawaj, dawaj, dawaj.
Daję na pełnej, ale jestem ba...
na słupy.
Prosto w stronę słupa?
ale ciężko tutaj tak trochę.
Tak, to nie jest nic nowego.
Ciężko, ciężko, bo się leci w te krzaki.
No.
Patrz, jak nadrobiłeś.
Jezusku.
I to auto to jest takie trochę...
O, ten zakręt też dobrze mi się w miarę udało zrobić.
O!
Myślałem, że szybciej go się da jeszcze, ale da
Ziu.
Też myślałem tak.
się szybciej, tylko za bardzo spanikowałem i przehamowałem za mocno.
A co ty tak jeździsz, no?
<laughs> Jadę sobie po prostu z prawej strony, szczerze powiedziawszy.
Ta, przestań, przestań, zaprzestań, zaprzestań tych ruchów.
A, to też ten trik działa.
Ale nie, ja, ja kompletnie nie.
Nie, tam nie ma, Sylo, to nie to, to nie to!
Nic takiego w ogóle.
A, dobra.
Nie, tam nie ma, ja ci
Po
<laughs> Myślałem, że
potwierdzam,
prostu ja sobie,
to ten trik.
nie ma tam nic.
ja sobie tak dla beki wjechałem na prawą stronę, kompletnie.
Dobra. <laughs>
Ja znam ten trik!
Zobaczyć, czy ktoś się nabierze.
Znam ten trik!
Dobra, już coraz bliżej Sheparda.
Nie no, Sylo zna ten trik jak coś, no.
O! O, słyszysz ten dźwięk, Shepard?
Tak, no i dawaj, nie, ja go nie słyszę, Sylwester, akurat, tylko ty go słyszysz. Dawaj i jedź do niego,
Dawać.
No.
proszę!
Dawaj, Sylo, dawaj!
Tak, bo na tym moście już się raz rozdupiłem dzisiaj.
To nie na tym moście chyba.
Nie tym, następnym.
Nie ten.
Nie na tym moście.
O nie.
Jo! Makarena, ojej!
Jak? Czy, co ty się zatrzymał? Chłopcu się
Nie, bo ja miałem, bo ja miałem ten
No co?
zatrzymał!
słupa przed sobą, ja miałem słupa przed sobą, dlatego.
A nie, tutaj z tyłu była taktyka zagrywana jeszcze.
No dokładnie.
O kurde.
No to ten sam most.
Ty szmato!
O, nie wiedziałem, że ten...
Ty szmato, głupia!
To jest ten most.
Ty szmato!
Ten płot się rozwala, tak samo wypadłem, identycznie wypadłem.
To był ten most, tak.
Ty szmato!
No.
To był ten most.
Tak samo poleciałem w słupy. Myślałem, że ten płot się, wiesz, trzyma.
To był ten most.
Bartek, tu się nie bijemy!
Uderzyłem sobie pietka i poleciałem.
Tu się teraz nie bijemy, teraz jedziemy do
Spokojnie, spokojnie.
No!
Sylwestra, którego trzeba schuncić. Rozumiesz, o co chodzi, byku, nie?
Wiem, czaję, czaję.
Ale ten płot jest przypałowy, bez kitu, tak czy można na nim przejechać?
O nie, ja, ja już, ja już widzę, co się zaraz
Co tam się stało, Hogaty?
Bartek podjeżdża do was.
O,
wydarzy.
Jezus, Bartek nie potrafi jeździć, no na
o, o, o.
Nie no, my nie
O!
litość Boga.
przejedziemy tego do przodu w ten
Nie.
Jak nie?
No nie przejedziemy, nie, nie ma bata.
sposób.
Chodźcie tutaj ktoś, no.
Jak nie przyjął?
Nie wjeżdżaj w dupsko!
Jezusku! Ja nie wjeżdżam.
Bartek zaraz
No
Ale kto?
tam zje... Bar
nie, no ale tam jest...
Ale kto?
Bartek zaraz tam... Bartek zaraz tam karambol zrobi, mogę się założyć, no coś się wydarzy.
Tam jest impostor.
<laughs> Jest taka szansa.
Za luźno idzie, no.
<laughs>
A coś się wydarzy z tyłu.
<laughs> Dawaj, Hogaty, wyprzedzaj z lewej.
No, no cóż.
No to za dobrze coś idzie.
Wyprzedzam.
Ale dostanę od ciebie pen na skręcie, Jesus.
O, na
No,
Najgorzej, dobra, uwaga.
skręcie będzie pęd robiony.
trochę tak.
Ała! Dobra, ty, ja w sumie nawet wyszedłem, dobrze.
Jest git, jest git.
A już blisko jesteście.
Tak, tak.
Nie, ja
Dobra, ja tu się...
Dawaj!
nie chcę na ten most dojechać. Ten most jest przypałowy.
Dawaj go! Na moście go! Nie no, od prawej!
Nie chcę tego mostu.
Przepraszam. A, cię wyrównałem, wyrównałem cię.
O.
Wyprzedzam! No to, albo
O,
Wyrównałem cię.
nie.
Bartek wyprzedza, dobre słowa,
Nie, dobra, nie
Chociaż tyle.
dobre słowa dla mnie.
wyprzedzam. Nie wyprzedzam jednak.
Bartek wyprzedzaj, Bartek
Bartek wyprzedza, ale jednak nie!
Ale
Powstrzymałem się.
wyprzedzaj.
Ale jednak nie!
jednak nie.
Powstrzymałem się.
<laughs> Dawaj, Hogaty Teru!
O, jest prosta.
Prosta, prosta!
To jest prosta, no.
Dawaj i teraz, siu! No i znowu na
No ale to mamy...
Ale dzidują tam z tyłu.
zakręt, no Jesus!
Patrz, jak oni dzidują, widzowie.
Znowu mamy kawał drogi. Sylo do lewej! Boostuj się!
Ziup! Żadnej lewej! Uwaga na most. <laughs> Chyba, że już go minąłem.
Ale to nie jest ten most! Boże!
Nie, no zaraz będzie.
Jeszcze kawałek.
Dostaję boosta, dostaję boosta, fuck sake.
Nie lubię tego mostu.
Dobrze, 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 dobrze.
Ach, nie poszedł w barierki. Anlako.
Dobra, teraz,
Anlako.
Nie mamy
O, dobra.
teraz, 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 teraz.
boosta żadnego.
Mija most, mija most, mija most.
Nie, jedziemy obok siebie za
Byleby nie w most,
Dobra,
bardzo w tym
byleby nie w most.
ja się, ja się zwolnię, ja się zwolnię, ja się zwolnię.
momencie.
Dobra, udało się. No.
Dawaj, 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 bierz.
To nie ten most, Sylo!
Dobra.
Po raz czternasty!
Ten most był.
Ten most zaraz!
Debilu!
Będziesz miał dopiero ten most.
To był ten.
Zaraz będziesz miał ten most.
To nie był ten. <laughs> Dobra, to mi się mosty mylą.
Nie!
Nie, no nie, tutaj nie wyszedłem, no.
No tu będziesz miał zaraz ten most.
A, to ten most!
Tak.
Dokładnie, bo to są te słupki, dobra.
Jezus Maria.
Niech ci będzie.
Ale nadgoniłem go troszkę.
Ważne, że się go udało minąć.
O!
Ja nie lubię tych mostów.
No, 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 no.
Ale dostanę strzała w dupę teraz.
Lecę! Lecę po niego!
No.
Dawaj go, dawaj go.
Szybko!
Ziu!
Dawaj go! Dawaj! Tak!
Czekaj, bo tu stan nieważkości było wchodzone.
Co tu się dzieje teraz?
No to jeszcze ja, jeszcze ja, jeszcze ja!
Młyn, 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 młyn!
Jeszcze ja!
To Bartek jedzie, to to wina stąd!
Ten już Bartek
Bartek jedzie.
Jezus, Bartek jest tam!
pojechał!
To się nie może udać.
Bartek skończył na tym, na krzoku.
Tak, Bartek skończył. O Jezus.
No nie, w tym momencie buścik?
Dobra.
Co jest?
Bartek jedzie, to się nie mogło tam bezpiecznie zdarzyć.
No i go tam teraz, wiesz, go tam pik, pik, pik! Oj, oj, oj.
A, tutaj spoko, tutaj spoko, takie to lubię.
Kurde. No, to, to jest na chillku.
A, delikatne, delikatna strata.
A gdzie Bartek skończył w ogóle?
Bartek w krzaki poleciał. O! Ale
Jest.
Dobra,
dym jest.
Jest.
jedziemy!
Dalej jestem za wami, więc spoko.
Jedziemy, na chillku.
O! <laughs>
Obrotu.
Ale cię, ale przerysowałeś mi łaskę, a ja tobie bok, Boże.
Ale ograł teraz, no. Ograł, ograł.
Dobra.
Tymczasem Bartek dalej nie nadgonił.
Dobra.
Jestem za wami!
No nie, no!
Ale byłeś, Bartek, za nami cały czas.
No i jestem za wami dalej.
O właśnie, o to mi chodziło, bo ja tam już widziałem drugiego zawodnika, który był rozpędzany prosto w stronę mojej dupy, także...
Nie. Złoty poleciał.
<laughs> Co jeszcze par, to ja chyba.
Ale to nie mnie, Bartek!
O, chłop, co tam bokiem wjechał w ogóle.
Ale to już był mocny wjazd, ile się dało.
O Jezus.
Ile się dało już było.
Eee, to chodź tu, chodź tu!
Ciśnięte. No.
No i...
Ale to wszystkie takie...
Tymczasem Bartek dalej nie dojechał.
Wydupiłem się na tym, na moście.
Dobra.
<laughs>
Jezu.
Wszystkie te zderzenia są takie close tutaj potężnie.
O Jezu, ale mnie Sylwester srałeś.
No co?
Jajco.
Sam żeś się sadził, ja uciekałem tylko i cię później obróciło.
Dawaj, Shepard, dawaj, dawaj, dawaj.
O nie, barierka. Fuck.
Oj, bardzo dobrze, barierka.
<laughs>
Barierka jeden dwa gaming. Po prostu.
No, trzeba uważać teraz już. Bo chłop mi ucieka trochę.
Lewej wyprzedzaj.
Ale tu jest zakręt, Bartek.
Nie no, na chillku, tu nadgonisz, nadgonisz przy zakręcie.
Wyprzedzaj! Tak czy siak.
Jak? No nie mogę, Bartek, na zakręcie w prawo od lewej, czy ty...
O, dobrze, w ten zakręt udało mi się wejść.
Nie wiem, ile, ile ty masz punktów
Bartek zakręt w prawo, skręca w
Dobra, nie pisam, tylko
I Q?
lewo.
wyprzedzaj!
Zakręt w prawo, on mówi od lewej, od lewej!
Wyprzedzaj! Nie
No tak
<laughs>
gadaj!
robię, no.
<laughs>
Do roboty!
No on cię wyprzedzał na zakręcie, no.
No tak, udało się prawie.
Dobra, tam, tam się dużo rzeczy dzieje z tyłu.
Co ty od niego wymagasz?
Bo w ogóle jeszcze najlepsze jest to, że Bartek wziął taki łuk, że ja w ogóle nic nie mogłem z tym zrobić, z tym faktem.
O nie, będzie ten mostek gaming za
O.
Dawaj go tam teraz, Sylo, dawaj go tam!
chwilę. Będzie mostek gaming.
Czekaj chwilę, co ty myślisz, że tak blisko jest?
No. Nie... O.
Nie no, w krzaka poleciałem prawie.
Sylo dwa razy na tym mostku
Wyhamował, no. Ej, kto tam poleciał? Co? A Bartek!
No Bartek, no
poleciał.
Cicho tam.
Bartek to w inny wyścig poleciał już.
się pytasz, no Bartek inny wyścig już.
Nie, dalej jestem za wami.
Ja delikatnie z tego zakrętu poleciałem, a Bartek...
O Jezus, czekaj.
Uważaj, to jest boost, to jest boost taki, że można dupnąć.
Wiem, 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 wiem.
Ja czuję, że mam rozwalony samochód, bo mi nie skręca tak, jakbym chciał. Ten samochodzik.
Dobra, dobra. Mnie, mnie skręca akurat.
Mhm.
Mi też jakoś.
Aha! Ja punktu nie złapałem jakiegoś, mam nie tędy.
O, mnie też skręca.
<laughs> Ej, bez kitu ja jestem
Najgorzej.
No.
Ej, naprawdę?
drugi. <laughs> Tak.
Tak, i nawet nie wiem którego. Nie wiem, którego punktu mi nie złapało.
Trzeci jestem.
A, na tym zakręcie. Jak mi na tym zakręcie nie złapało punktu, jak on jest na środku drogi, jechałem tą drogą.
No jednak no.
O, nie mogę.
Dobra, minutę do tyłu, to już po wyścigu dla mnie. Ja dupie, no ale jaki skam tutaj poleciał teraz, no.
O kurde. O Boże.
Za gówno.
Ajaja.
Ja cię dupie.
Oj, oj, oj.
Ale jak dużo straciłem, czterdzieści sekund, no.
No, to jest jednak kilka checkpointów.
No właśnie takie, tak się właśnie zastanawiałem, Sylwester, coś ci za dobrze szło.
To...
<laughs>
Ale nie, no to tam mnie wydupiło, wiesz, zakrętu całkowicie.
O.
I przejechałem przez ten punkt, przecież musiałem przez niego przejechać przez drogę.
No wiem gdzie.
Gdzieś mi nie złapało po
No musiał.
Może nie, może właśnie nie.
krawędzi, no.
Nie no, musiał, musiał.
Ajajaj. No niestety, no, skamowany na wyścigu. Tak bywa czasami. Wiecie, co jest śmieszne, że Bartek jest jeszcze do wyprzedzenia. Chociaż
Nie, on jest za mną.
Dzięki.
nie, nie. To już za daleko.
On jest za mną zaraz przecież.
Nie no, tu kawałek jest.
To już za daleko.
Ty, Shepard, ty masz nowy samochodzik? Coś robiłeś F-kę może?
Nie, ja mam przecież tak zblazowany, że to szok.
A.
Nie, co ty?
Nie, ja czuję, jakby ten samochód się nie chciał rozpędzać.
No takie trochę.
Jak tak mnie mogła mapa skamować, tak walczyłem dzielnie, tak stukałem, tak...
Dosłownie. A to nie mapa cię oskamowała.
A.
To tylko ty.
Mapa mnie skamowała.
Nie, to ty.
Ty mnie oskamowałeś, bo wypadłem na tym zakręcie przez ciebie, śmieciu jeden!
O, pa, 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 pa.
Przez ciebie to było, Pietrek, na sto procent!
Chłop zaatakował mnie i dwa razy spadł na tym.
Debilu jeden. No skamowałeś mnie.
Tak.
O, ja wiem, jak ta mapa się kończy.
Skamowałeś mnie.
Ja już to czuję.
Nie, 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 nie.
Ja już to widzę. Za
Skamer.
Ja coś czuję, że Bartek skończy na
blisko.
Pietrek.
drugim miejscu.
Za blisko, ale za daleko jesteś w tym
Zawsze skamujesz w takich
Ja coś
momencie, Shepard.
momentach.
czuję, że Bartek jest y...
Oszuście ty jeden, no.
Tak, ja mogę spać.
Bartek X-Factorem będzie?
Ten monitor oplułem niechcący. Oszukany Pietrek.
X-Factorem?
No X-Factorem.
Nie no, chyba.
Nie, no mogłem to skończyć na dobrej pozycji.
Nie. Nie.
No zostawię cię.
Tu jeszcze Sylo dojedzie do nas. Tu jeszcze Sylo do nas.
Nie no, jestem na czternastym punkcie dopiero.
Nie no, ale że Shepard wypadł tak jak Sylo. Nie, no nie mogę.
Ale no przecież jak?
Nie.
Ja ci wjechałem w ciebie, jakim cudem ja się ześlizgnąłem?
No wypuściłem cię. Wypuściłem cię tak jak Syla.
Nie, nie, u mnie było jak cię w
Jeden do jeden.
I co, punktu ci nie
środek.
Jeden.
złapało?
Nie, złapało.
Jeden do jeden.
W
Ej, Bartek
A, to mnie nie złapało.
środek, w środek idealnie.
to wygra. Bartek to wygra.
Nie, ja w środek idealnie twojego samochodu
Nie no, Bartek game changerem jest w tym wyścigu.
Bartek to wygra, tak.
wypinałem.
Bartek jechał,
A Bartek, zrób mu coś!
No, to jest.
rozbijał się o każdy ten. Nasza walka sprawia, że chłopcy wygra teraz.
Bartek, zrób mu coś!
No cóż.
Zrób mu coś, proszę,
Dawaj,
Ale to
Bartek!
dawaj!
Próbuję go to wyprzedzić.
Bartek, Bartek mnie tu wyprzedza na koniec. Bartek mnie wyprzedzi.
A
Dobra, ja jestem na tym
Nie mam opcji.
schudź go jeszcze przy okazji.
zakręcie, gdzie wypadaliście teraz.
Ale dobry zakręt wziąłem, ty.
Dobra, Bartek chyba wypadł sam z zakrętu.
Nie.
Nie, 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 dobrze.
Nie, mówisz, że dobrze zrobił zakręt.
Nie, nie zrobił, nie zrobił, chłopie.
Dobrze zrobił.
Ja się tam zatrzymałem wręcz, a Bartek... <laughs> Bartek jedzie po wszystkich tych barierkach.
Dobra.
Cicho.
Dobra, okej.
Dobra.
Nie nadrobię.
Dziękuję, dzięki.
Dobra, z czwartego na drugie nie jest źle.
Ale, ale
Tak czy siak.
Kichał to pies.
skończę ten wyścig, to jest w ogóle ciekawe. Że udało mi się, uda mi się chyba.
No jest. Above the sea, ponad morzem.
Above the sea, okej, dobra, lecimy.
Above the
Nad morzem.
Above the sea.
T S A.
Nie, by the sea to jest nad morzem.
Hesa.
Above to jest
Ale szybkie auto jest moje
By the
ponad.
ulubione! Szybkie auta, panowie, jedziemy tutaj.
sea.
trzy, dwa, jeden, let's go.
Ale zasuwa szybko na nóżkach.
Eee.
Ten Krieger, no.
Wow. Jezu, ja uwielbiam.
Brum, brum.
Wiecie jak, nie wiem, ja odpaliłem tą Forzę z trzy dni temu, się tak napaliłem na tą gierkę, że ja teraz bym mógł autami cały czas jeździć. Muszę sobie tego Mustanga szybciej kupić.
Że naprawdę Bartek na czymś takim? Że się samemu
Nie.
No.
wywalić?
No bo to było
Nie.
Ja z
po-
Bartek,
fartem
przemyślane, to było.
zapomniałem, że Bartek R N G player po prostu wydupia się nie o wygraną, tylko po prostu.
wylądowałem. Ja z farciochem poleciałem tutaj trochę.
To był przypadek.
O, o!
A, bo tutaj fale! O,
A to, że poleciałeś recenzentem, to już inna sprawa.
O! Jak tutaj był Shepard prawie na dachu lądowany.
rozumiem. No, był, był.
<laughs> No.
A to bardziej nie, to bardziej ty nam...
Okej, okej, Bartek, może nadrobimy dzisiaj na tej mapie, jak jest
O! Na litość Boga.
Nie no, fale, polcie gumę.
siedemnaście punktów?
To są skill testy jakieś, czy co to jest?
No ja to nadrabiam.
Nie, no nad morzem było przecież, znaczy ponad.
No bardzo, Bartek, nadrabiasz będąc za mną.
A.
Ale nadrabiam do ciebie tylko.
Dobra.
Ale ty miałeś lepszą falę, Sylo, bo u mnie na przykład było tak, że ty wjechałeś w falę, ale jechałeś normalnie, czyli jakby u, u mnie tej fali nie było.
A te fale spowalniają. Tak, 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 spowalniają. No, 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 no. Mnie, mnie ta poprzednia spowolniła delikatnie, ale ta normalnie.
Znaczy była, a u ciebie nie.
Ale że ja wyle...
Jezu, Bartek, ty masz dwa I Q! No nie mogę z tym graczem, no...
<laughs>
Zawsze to samo, zawsze to
No za
Zawsze to
samo.
każdym razem z Bartkiem musi Bartek...
samo. O! O Jezus Maria!
O! O, z
Ale to nie moja
Jo
fali dostałem, z
wina, że...
cię chrupie.
fali dostałem tutaj. Ale skacz,
Nie moja wina.
Ode mnie dostałeś!
bo to jest dziura duża.
Nie, ode mnie dostałeś!
Gra mnie skanuje.
I z fali też. Więc fala spowolniła.
Ej, co jest fala?
No, też ją miałem, trzeba skoczyć tam. Mi się udało przeskoczyć.
Jezus Maria, ale mnie teraz Hogaty dogania teraz przez to.
Co tu się wydarzyło?
No fala!
Fala.
Fala się...
Nowa fala?
Ta.
Ta fala poszła tak, że Shepard się wdupił.
Także sobie źle w ogóle wjechałem najpierw Sylwestrowi w dupsko, a potem...
Ja się zatrzymałem na fali, tylko ja dostałem prędkość, a Shepard już jej nie dostał.
A potem... No...
No to w dupsko to idealnie mu wjechałeś.
Nie, Sylo, ja ci wjechałem! Ja się w ciebie wjechałem!
A to może i tak to było.
Nomć.
<laughs> Nie wiem do końca, jak
O nie.
Sylo, ale tu było riski Hogaty, że szok!
sytuacja była w tamtej sytuacji.
No przed, po prostu przed...
Ja mam taki nick riski Hogaty, że szok, jocie
Tak, riski Hogaty,
Riski Hogaty czy
chrupie.
że szok.
szok?
Dobra, jedź, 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 doganiaj go, doganiaj go!
Pół człowiek, pół sam...
Jezu!
Doganiaj go!
Nie wypadłem, ale jaka fala nad mordą mi się pojawiła
No i ładna mapka jest, no.
Nie widziałem.
centralnie.
Nie widziałem tej twojej fali.
Też...
Ale bym zdupił się teraz.
Nie! Fuck!
O masakra.
Podbiło mnie mocno do ciebie. Dawaj, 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 dawaj!
No jadę, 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 rurę robię do niego.
Nie.
Skracam na szybko.
O.
I na wąsko, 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 wąsko!
O nie! Dawaj mi tu boostery!
Oj, coś czuję, że tutaj właśnie to zrobimy.
Dobra!
<laughs>
Dawaj mi... Aj, macie boostowanko, w róże możecie mi śmignąć.
Jadymy, tylko obok siebie jedziemy.
Mówiłem, wiem, wiem, jest problem właśnie.
Fuck.
Jest problem.
W róże możecie mi śmignąć, to jest...
Będzie problem, że go nadgonić. No ale to musielibyśmy... A, nie ma jak, nie ma jak za bardzo.
O! Ostatnia prosta.
O!
Dobra, udało się, udało się.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie!
Ło!
Nie, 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 nie wjadę w ciebie już.
Jest!
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.